Jaka Wigilia, taki cały rok. Donald Tusk w 2025 postanowił robić różne rzeczy, jeść żurek, popcorn i tak dalej, ale przebrniemy przez te wszystkie rzeczy i Wam opowiem o tym, co mnie najbardziej wkurzyło u Tuska w 2025. Więc zaczynamy. Zaczniemy od nagrania i po jednej nutce sądzę, że będziecie wiedzieli, co to Donald Tusk chciał zagrać.
Dzieci prosiły, żebym nie śpiewał, tylko żebym coś zagrał i żeby to nie było wśród nocnej ciszy. No to ćwiczę przed Wigilią.
Tak, to był Donald Tusk, który postanowił jak zwykle zadbać tylko o PR, bo Donald Tusk jak jedzie po choinkę, gra, śpiewa, tańczy, je, wszędzie jest kamera, a rządzeniem się nie zajmuje, o tym pokazują statystyki niestety ekonomiczne. No i zobaczcie, jak postanowił pójść po choinkę, no bo nie, przecież ten człowiek nie może nic więcej robić niż tylko i wyłącznie PR.
Premier Donald Tusk podczas przedświątecznego spaceru z rodziną w Sopocie kupił dwie choinki. Za oba drzewka zapłacił 150 zł i zrezygnował z reszty. Większa choinka trafiła do domu córki i wnuczek premiera, mniejsza do niego samego. Ten prosty gest zwrócił uwagę przechodniów i stał się symbolem przedświątecznej zwyczajności.
Więc kupił dwie choinki, oczywiście kamera przypadkowo go spotkała, reszty nie pobrał, z tanią polską choinkę pewnie kupił, ale skoro jesteśmy przy wycince, to muszę Was zabrać na krótką wycieczkę, więc... Za moimi plecami widzicie, co robi Platforma z lasami. Ach, dokładnie nie Platforma, tylko po prostu leśnicy dbają o las. Tylko jak to się działo, czyli racjonalna gospodarka leśna za czasów Prawa i Sprawiedliwości, to robiono wrzask, kłamano, tak jak kłamał Tusk, to co widzieliście i jego ekipa, przykuwano się do drzew, a to są przecież świeżo ścięte sosny. To co? Tutaj nie wiadomo, co się dzieje? Nie, po prostu to była propaganda.
Zobaczcie, co się dzieje za moimi plecami. Z przodu. To się nie kończy. Jestem. Cześć, jestem w Puszczy Białowieskiej, w naszym skarbie narodowym. Puszcza Białowieska jest wpisana na listę UNESCO i Europejski Trybunał Sprawiedliwości nakazał wstrzymanie wycinki drzew.
Jesteśmy już po tej wycieczce. Mówię to dlatego, że statystyka jest bezwzględna. I Wam przeczytam. Zgodnie z danymi GUS eksport drewna surowego wyniósł 650 tysięcy ton. W pierwszych 3 miesiącach największy odbiorca polski drewna, jak myślicie, co był? Kto najwięcej polskiego drewna przyjął w 2025 według statystyki w pierwszego kwartału?
Dobrze myślicie. To były Niemcy. Ale idziemy dalej, ponieważ Donald Tusk zrobił rzecz, która mnie najbardziej wkurzyła w 2025. I to nie chodzi wcale o ataki na Karola Nawrockiego, za chwilę je przypomnimy. Nie chodzi o jakieś te kłamstwa, pomówienia, agresję, zatrzymania, jakieś łamanie prawa. Mnie najbardziej wkurzyło to, co zrobił wobec zwykłego przedsiębiorcy. Donald Tusk postanowił wybrać się do barbera, jak twierdził, był zaproszony, więc bez kolejki oczywiście się wbił.
Dzień dobry.
Nie sądziłem, że pan odczyta wiadomość.
To pan dobry?
To jest Szymon.
Cześć, dzień dobry. Szymon.
Dzień dobry, Paweł. Paweł.
Donald, bardzo miło.
Wspólnik. Widzę, że jest coś trzeba poprawić na głowie.
Nie, nie, nie. Mieliśmy pogadać, nie? Tylko.
No tak, no też pogadamy. Ale widzę, że jest co robić. Też jeżeli chodzi o składkę zdrowotną, no to też tutaj odczuwamy ten ZUS.
To wszędzie słyszę, no dostaliśmy to weto w składkę, że tak powiem, ale chyba spróbujemy jeszcze raz.
Widzieliście ten fragment i Donald Tusk tam zwracał uwagę na temat związany ze składką zdrowotną. Ale nie byłoby nic z tym złego, co powiedział premier, gdyby nie to, że po prostu go bezczelnie, chamsko oszukał. Ja nie jestem i nie byłem nigdy zwolennikiem, uważam, że to był błąd. Jedna i druga ekipa powinna to naprawić, ale skoro premier idzie do barbera i mówi o tym, co najbardziej wkurza tego przedsiębiorcę, to odezwał się minister finansów. I jak myślicie, co powiedział na temat składki?
Czy składka zdrowotna powinna być obniżona, tak czy nie?
Nie, w tej chwili nie ma, w mojej opinii, przestrzeni do tego, aby składka zdrowotna była obniżana.
Ale rzecznik rządu Adam Szłapka sugerował coś takiego, że chcecie obniżyć składkę zdrowotną. Nawet pamiętam słowa pana premiera Tuska, kiedy odwiedzał Barbera. Czyli co, to jest nieprawda?
Konkretnie i pan premier, i rzecznik rządu mówili o tym, że myślimy o tym, myślimy o różnych rozwiązaniach, ale ja rozmawiałem z panem premierem, przedstawiłem mu moją opinię i rekomendację, że w tej chwili nie ma przestrzeni do tego, aby wracać do dyskusji na temat obniżania składki zdrowotnej. Najpierw trzeba wzmocnić finanse Narodowego Funduszu Zdrowia. My już w przyszłym roku przeznaczamy ponad 25 miliardów złotych więcej na zdrowie. Te nakłady rosną, ale dobrze wiemy, że te potrzeby są większe. Przedstawialiśmy w przeszłości projekt dotyczący obniżenia składki zdrowotnej. On został wtedy przez obóz prezydencki zawetowany. Teraz takiej przestrzeni w budżecie, już po kolejnych wydatkach, które się pojawiły, po prostu najzwyczajniej nie ma.
Tak, to był minister finansów, ale pójdźmy dalej. Zobaczcie te tytuły. 2026, jeszcze większa składka zdrowotna.
Czyli co Donald Tusk robi sobie PR, idzie, a jeszcze do tego brutalnie wszystkich oszukuje. Znaczy to jest tak bezczelne z jego strony, no ale już jesteśmy do tego przyzwyczajeni. No i 2025 był momentem brutalnego ataku, który skończył się w dość zabawny sposób, może odwrócił, może zabawny, może to jest złe słowo, ale w takim pozytywnym scenariuszu wobec Polski. Dlatego, że Donald Tusk pod koniec kampanii wyborczej postanowił wesprzeć Rafała Trzaskowskiego, postać znaną wymienił, czyli Jacka Murańskiego. Nie wiem, no, dla mnie to jest jakaś patologia. Ja się czułem wtedy oglądając to, jakby była sprawa dla reportera, a nie poważny program. Ale no zobaczcie fragment.
Jacek Murański, postać znana. Znana także panu Nawrockiemu. Znana między innymi z walk MMA, także aktor w takich niedużych rolach.
I to był moim zdaniem moment kluczowy.
Komentuję, no bo nic nie wiemy tak naprawdę.
Wiemy, to jest wielkie zwycięstwo.
600%.
To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment. Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na 10 lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.
Ale to się...
Ale kluczowy też dlatego, że kilka dni temu redaktor Manowski poinformował o tym, że zdejmują mu część programu. Na początku część myślała, że odchodzi, ale zamieścił ten wpis. Zobaczcie go. Ten wpis ma takie specyficzne zdjęcie. Ten uśmieszek redaktora nawiązuje moim zdaniem, a to jest moja interpretacja, do właśnie tego momentu, dlaczego on musiał być wycięty z części tych programów. Czy Donald Tusk interweniował? Wiecie, on nie lubi mediów. To jest tak naprawdę człowiek, który chce cenzury, nie lubi mediów, nie lubi pytań, nienawidzi Republiki, nienawidzi opozycji, w ogóle jest bezwzględnym zawodnikiem i jest notorycznym kłamcą. Znaczy, to jest już patologiczna droga, którą uprawia w polityce. O tym trochę mówił Jan Maria Rokita, który opisywał swojego byłego przyjaciela, swojego byłego kolegę, który mówił, że Tusk nagminnie to robi. Znaczy on jest chory z nienawiści.
Dzisiejszy premier jest w moim przekonaniu jedną z najwybitniejszych w całym świecie demokratycznych osobowości politycznych, potrafiących w sposób perfekcyjny mobilizować najniższe instynkty ludu, czynić zbiorowość ludzką, w której istnieją jeszcze odruchy pozytywne, odruchy dobroci, szlachetności, gorszą, tak? Znaczy świadomie gorszą, w nadziei, że to przysporzy powodzenia politycznego. Jest absolutnym fachowcem w tej dziedzinie i z tego punktu widzenia zasługuje na szacunek za swoje niezwykłe umiejętności. Sztuka współczesnego PR-u polega na tym, Jak zmobilizować najniższe namiętności, najgorsze namiętności tłumu, jak tłum przekształcić w motłoch, jednocześnie wprawiając go w przekonanie, że stoi po słusznej stronie.
Jako cel uważa możliwość kłamania i stały ten element. Dlatego no, ten rok 2025 był związany z notorycznym kłamstwem Donalda Tuska, które widzieliście. Od spraw gospodarczych, po mównicę sejmową, po wycinkę drzew, po teraz jeszcze na koniec powiem, jak Donald Tusk jedzie w kurteczce na granicę. No słuchajcie, no naprawdę łapie się za głowę, co on wyprawia. On nagle jedzie na granicę i nagle broni polskich żołnierzy. No naprawdę, no ten facet, który pozwalał na Jakirę, który pozwalał na Stanecką, na Pędziwiatra, na tych wszystkich, na Bodnara, na tych wszystkich, którzy atakowali polskich żołnierzy, a na koniec on wychodzi i on mówi, że jest murem za polskim mundurem. Facet, który zupełnie po innej stronie stał. No i na koniec pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam, Jacek Ozdoba i do zobaczenia i do siego roku i szczęśliwego nowego roku 2026. Mam nadzieję, że bez tego kłamcy, że on będzie jak najmniej w waszych głowach, domach i w telewizji, i w mediach społecznościowych. Do zobaczenia.